Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym odcinku razem z Mano i Gabi Paprycjuszem zagramy w sumo Fortnite'a. Tak, graliśmy już w GTA, no to teraz wypadałoby zagrać w Fortnite'a. Tak więc robimy to. Oczywiście o lód, a jakby o co innego, no o co innego. Dużo fanu, bardzo fajnie nam się grało, więc oglądajcie do końca, bo naprawdę no, było zabawnie. A jeszcze jak co odcinek ostatnio, chciałem pozdrowić Stolarczyk Kamila za to, że skomentował najnowsze zdjęcie na moim Instagramie. Wy też to możecie zrobić, jeżeli to zrobicie, zafollowujecie i skomentujecie, no to pojawicie się tak jak Kamil po prostu na początku odcinka. Więc myślę, że fajna rzecz. A jeżeli uda wam się wbić do końca lipca 1000 followersów na Instagramie, no to robię fajny konkursik z tej okazji, tylko musi to być do końca lipca, pamiętajcie. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Oj, tak, walczymy o drugie
Runda.
A że o kodzie nie wspomniałeś?
miejsce.
Siadamy.
O! Właśnie! Kod Iwanek wesprzyj twórcę, bardzo ważna rzecz.
<laughs> Koniecznie!
I
Albo
Kod guzik and guzik.
Paprycjusz, i Guzik and Guzik.
Paprycjusz.
A Gabi, jak lubicie, to też Manoyek polecam.
Dokładnie, też tak mówię.
<laughs>
Dobra, zaraz się skurczy pierwsza sfera. Jak naciśniecie
Guzik użyj nitra.
Nie, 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 nie.
spację, to lecicie jakby, to musi tak podlecieć kawałek.
Tak to użyj, pokaż, jak to działa.
Ktoś chce spróbować?
Jak to działa?
No ja bym wam pokazał, ale nie chce mi się teraz akurat.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Ale że taka wyrównana. <laughs> Adi elo! A czy żyje?
Byłem tak blisko, przeżył.
Jo, było bliziutko.
Ajajaj, to było 1000 IQ zagranie, no ale niestety ja odpadłem w pierwszej turze. Ale to nie ma znaczenia, bo...
A, no! Nie! Co?
Mam to!
Zapomniałem, że to wypada!
No któż by się spodziewał, że to on wygra pierwszą rundę.
No nie.
Gratuluję, gratuluję. No dawaj, dawaj, wyjeżdżaj.
Jestem.
Od razu go bijemy.
<laughs> Że gościu z praja się wydupczył?
Co?
Co zrobił?
<laughs> Wywalił?
Ale to jest ham.
A że Gabi tak poleciała?
O, ta Gabi taka.
O, przeżyła!
Daję radę tutaj. Dawać
No użyj nitra.
A, porobieni!
papryka!
Albo nie?
Ale się wygracie jak takie pusiaki, nikt się nie chce bić naprawdę?
<laughs> I kto to powiedział?
<laughs>
No, co on to powiedział?
O, ale poszedł!
Bo mnie sprowokował!
Dobra, guzik poszedł.
<laughs> Ale żyje jeszcze?
Był do papryka!
O, nie żyje. O, walczą!
No nie było warto, widzowie. Gabi, wygraj z nim, proszę.
Ja strefa! Jaka ona już jest
Zrób to dla ludzkości.
Jaka strefa jest mała!
malutka!
O nie! O nie, o nie!
Zostaw ją, bydlaku! Dobrze!
Dobre, dobre. O! Nie!
Ale poszła!
Nie w tą stronę, Nitro.
<laughs> Poszła.
Nie no, wstyd mi za nią, widzowie.
<laughs>
<laughs>
Ej, ale
Ale to było piękne.
Ale jak się śmieje, co jest z nią?
ja przynajmniej z paprykiem coś walczę, a nie ginę na początku.
O! Musisz się z nim ożeń!
Któż by się spodziewał?
Dlaczego akurat z paprykiem?
Dobra, widzowie, no przestań się tak śmiać, co jest z tą Gabrychą?
Jadę!
<laughs> Głupawka, egze.
Mam dobry humor.
A nie!
A że guzik
Nie, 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 nie!
Bierzemy go!
Ej, co?
No dobrze!
Papryka!
Wywaliło!
Wywróciliśmy go!
Wypadłeś z terenówki.
O nie, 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 mam go na ogonie!
Ja! Ale skam totalny!
O nie, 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 nie.
Przecież się trzymałem.
Zostaw bydlaku!
<laughs> O, jak broni!
Ej, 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 obróciło mnie, jak dziwnie.
O kurcze!
No
O, Gabi
Gabi leci!
prawie!
poszła!
O, jak się wyratowała!
Nie no, papryka!
To z takim lagiem poszło.
Papryka, papryka! Szybko, szybko!
<laughs> Papryka, papryka.
<laughs>
Ogórek, ogórek. <laughs>
A ty co
No nie!
Co jest?
jest? No? No nie no, ona jest żałosna, naprawdę.
Jakaś popsuta.
<laughs> Popsuta jakaś.
Dajesz, Adi, trzymam za ciebie kciuki.
Jaki Adi? Nie mów tak do mnie nigdy więcej.
<laughs> Dajesz, Adi.
O, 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 o.
O! Nara!
O!
Zepchnąłem go!
Nie, ja ciebie!
Zepchnąłeś go,
Ja
Kto pierwszy zginie?
wygrałeś!
pierwszy!
Nie, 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 nie!
Ja przeżyłem! Ja przeżyłem!
Nie ma to znaczenia, ja cię zepchnąłem.
Ej, moim zdaniem Adrian cię zepchnął pierwszy.
Ja nie wiem w sumie.
Też mi się tak wydaje, więc...
No tu był taki remis był
Jest...
No bo taki remis bardziej,
to bardziej.
Nie, ja bym
no.
Tak.
powiedział, że cię zepchnąłem jednak, wiesz?
Remis bardziej i nikt nie ma legendarnych.
W którą stronę leciliśmy? W moją czy twoją? To jest chyba już jedyny znak, że ja cię zepchnąłem, nie ty mnie.
No ale ty byłeś pode mną, więc to
No.
Dobrze, wygrana, brawo!
bez znaczenia.
To nie ma znaczenia, ja po prostu skierowałem dziób w dół, żeby szybciej lecieć w dół.
No.
No!
Proste, wygrana. Ty już raz wygrałeś, daj się cieszyć, tak?
Gość co proste mówi.
No.
Dobra, niech będzie.
<laughs>
Bidzie.
Niech będzie, ale myślę, że to jest fake.
Pajac. Ale daj sobie z gwiazdką, jakby to miało decydować o twojej wygranej albo przegranej.
<laughs> A że Adi leży? O, na pewno śmigą.
Co mówiłem?
Tak, żeby tę gwiazdkę dał.
<laughs>
Tak, że jak będziemy mieli po 5, no to ty wygrasz wtedy, okej?
Dobra, dobra.
Znaczy nie, w sumie nie dawaj.
<laughs>
Ale to jest śmieszne.
Bardzo zabawne takie.
Dlaczego? A że Adrian spada?
O! <laughs> A że... Dobra, nieważne jednak.
A że guzik leci teraz do dziury?
Że ja lecę? Nie ma tak, że ja A że ja lecę?
Czekajcie, to trzeba
Sumo to w Gabi jakąś bestię, ja nigdy jej takiej nie
No.
<laughs>
widziałem.
Że guzik spadnie chyba?
Ja spadnę!
Wow!
Ja
Wszyscy
Co jest?
spadnę! A kurde, no tak bliziutko.
spadniemy. Tyłem, tyłem go.
Dobra, dobra.
<laughs> No nie! To nie tak miało się...
Gdzie dwóch się
Stał.
To nie ma sensu, widzowie,
bije, tam trzeci korzysta.
Nie tak to się miało skończyć.
po co my z nim gramy? Znajdźcie jakąś osobę inną do ekipy, napiszcie w komentarzach, co?
<laughs> O.
Ej, dobra, trzeba się skupić, bo to były 4 rundy w sumie dla papryka.
Załamka, aha! Napisane miałem załamka w lewym dolnym. No tak, ja tu jedyny coś robię, walczę. O to, żeby papryka...
Dobra, nara.
Jedyne coś robię, wypadł 4 razy jako pierwszy i coś mówi.
<laughs>
To może nitro by ktoś odpalił.
No a może ty byś odpaliła, nie tak nakłaniasz wszystkich innych do użycia?
No właśnie.
Dobra.
No to użyj, proszę bardzo, teraz.
Papryk, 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 papryk!
O, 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 o!
Dobra, dobra. Dobra, dobra, chillera, chillera.
O nie, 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 nie!
O! Tak, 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 tak!
O, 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 o nie, o nie! Dobra, Gabi poszła.
Ale mi tam uszło na sucho. Guzik, jakaś koalicja przeciw ratowi świata?
O nie, no się leży z boczkiem!
No nie!
Pomocy! Żyję, żyję! Nie żyję.
To jeszcze skoczył z tymi po głowie, pajac.
Co nie?
Taka koalicja właśnie.
Dobra, chyba znowu będzie gwiazdka, coś tak
Oho!
Dawaj, dawaj, dawaj!
czuję.
O nie! Dobra, 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
O nie! Ej, jeszcze to nie jest stracone.
O nie!
O, pyk. Jeszcze zdążysz!
O!
Wypadł!
No!
Ale jaki lag to był!
Ale kozacko!
I znowu ja przeżyłem.
Moi drodzy, jestem mistrzem ostatnich trybów!
<laughs> Ale z takim lagiem, że już miałem przekonanie, że Adi już spadnie.
<laughs> Taktika.
Guzik umrze.
No.
A co? Już? Nie!
Pika!
<laughs>
Debil, przepraszam.
No nie, dobra, ja też jestem totalnie głupia.
Ale że Gabi spadła już.
Przepraszam, że to powiedziałem, ale Guzik zagrał...
Adrian!
<laughs> Oj, to naprawdę jest cudowne.
Adrian, musisz to ugrać.
No nie!
Dobra, dobra, będzie ugrane.
Taka taktika właśnie, taka taktika.
Taktika.
Papryka taktyka.
Ale jakie wściekłeczko sobie jeżdżą.
<laughs>
Dobrze!
O, ale walka!
O, ale poleciał.
O nie!
Jest!
<laughs> Ale śmiesznie to wyglądało bardzo, przepraszam, że tak się zaśmiałem.
Pięknie!
<laughs>
Guzik, nie rób
Dawaj, Guzik, taktyka!
Nie ma taktyki już żadnej, nie ma, nie ma.
taktyki!
Co na mnie wszyscy jadą?
<laughs> Taktika!
W końcu chociaż na mnie.
Ej, jak spacją, to macie taki hamulec ręczny, wtedy możecie takiego, wiecie, fiflaka kręcić.
A, okej, okej. A, kurczę, ale cicho! Wszyscy tak, skupienie pewnie, że tak,
Wszyscy skupieni.
Kupienie 100%.
tryhardy same. No pewnie, że tak, zero zabawy z gry, jak zawsze. No pewnie, że tak.
Czuję pot, czuję pot.
O nie, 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 nie no, Gabi! Gabi!
Nie!
<laughs> No co?
Nie wierzę w to.
Papryk, to jest nudne.
Znowu z Adrianem?
<laughs> No i stoimy w miejscu i potem czerwonym się bijemy.
To nie ma sensu.
Nie mam szans.
To nie ma
Dobra, to...
To trzeba było się na nich sfokusować, a nie na mnie.
sensu. No wiem, ale ja spychałam ciebie, bo tam był papryk przed tobą, a on uciekł potem.
Nie, no żartowałem.
Przede mną była przepaść.
<laughs> Już potem tak. Dajesz, Adrian! Dobrze!
<laughs>
Nie!
Ale pajac!
To nie był pajac, to było to autko taki lak miało w hamulcu.
O, wygrałem to, widzowie.
Dobra, ja tu nie mam w ogóle żadnych...
Co? Papryk!
Papryka, papryka, nie z tej strony!
O!
Odwróćcie go na plecki!
Nie!
Dobra, on już nie żyje, nice!
Dobrze!
Nie można!
No tyż...
O nie!
Jest, no zwycięstwo!
No nie.
W takim momencie, kiedy... Nie.
No nie.
<laughs> Ale że Adi przegrał taką okazję?
No bez kitu.
Ja.
Dobra.
Runda, moi drodzy.
Dobra, bo ja tu nie mam żadnych sprzymierzeńców w
Decydująca.
Na papryka!
tych. Wszyscy są wrogami.
Jakby co, Guzik ani razu nie wygrał.
No, dobra, właśnie.
O, że Adi takie fikoły robi?
Jezu!
A to teraz ty?
A że papryk robi takie fikoły?
O! O!
Ej!
<laughs>
Ale tam jest...
Ale to porobił.
O!
Na farcie, ale porobił.
Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra.
Dawajcie go! Nie no nie.
Dobra, żyję tu.
Guzik wypadł pewnie. Nie.
Nie, nie,
Ta wypadł. Nie, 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 no pomocy!
Oj, fikołek.
Pomóżcie mi! O, dobra, dobra.
Ty,
Pomocy! <laughs> Nie no! Ile można?
Gabi, koalicja!
dobra.
<laughs>
O nie, Adrian!
O, o.
Adi!
O, Patryk już jest! Ja!
Nie!
O, że Adi to wygrał?
No i co? Co mnie spychasz?
No a kogo miałem spychać? Już byłaś ostatnia. Dobra, ja mam remis teraz z Paprykiem w ilości wygranych. To będzie decydująca runda, widzowie.
Ostatnia runda!
Decydująca, bez kitu. Ostatnia runda.
Dobra, wygrywamy to!
Dobra.
To czemu ja krzyczałem, że
Ajajaj.
Moja runda.
ostatnia runda, jak to jest ostatnia runda?
To jest
No to jest ostatnia.
No,
ostatnia runda, no.
A ja przedtem krzyczałem, że ostatnia.
no tak, ostatnia. Serio?
Nie no, mówiłem przecież, że to jest decydująca, nie? Papryka przewracamy!
Nie no, czemu na mnie zawsze? To jest nie fair.
No a na kogo?
No na ciebie, pajacu.
Nie, nie, nie!
O, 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 o!
Aaaa!
A gdzie ty jesteś, gościu?
<laughs>
Zniszczę cię, jestem Poland mały.
Ja bym poczekał, Gabi. Ja bym tutaj pacyfistycznie podszedł do tego. Niech się biją.
O, pacyfistycznie, ja ci dam pacyfistycznie.
No nie goń mnie!
Papryk! Wiesz na kogo? Dobra, na ciebie.
No nie mam ani jednego wina!
Dobra, dzięki, dzięki.
Dajmy guzikowi.
Nie, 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 zabierzmy paprykowi!
O nie, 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 nie! Nie, no chciałam go wepchnąć!
Nie!
Jezus, oni naprawdę są...
Dobra, nie należy mi się chyba po prostu i tyle.
Dobra.
O nie!
Tak!
O nie!
<laughs> Jo, jaki krzyk.
No nie wiem w sumie, nie wiem, kto mnie zepchnął
Zepchnąłem go!
Ja bym powtórzył w ogóle cały mecz.
bardziej. Dobra widzowie, tak oto wygląda moja skrzynka.
A tak oto wygląda moja skrzynka.
<laughs> A
Oj
Tutaj
tak,
A tak oto
jest
tak.
to wygląda moja.
moja!
10 lepsza, dobra, na 50 się bijemy, więc już zapraszam do bitek.
Już?
No tak.
To od razu.
No co będziemy czekać?
No pewnie, że tak, no co ja będę...
No dobra.
Wszyscy na papryka. Co on taki jest agresywny?
A co ty tutaj tak latasz?
Pomogę.
Ła! No aha!
Czy oni są razem w boksie?
Wszyscy na papryka, wszyscy na papryka. Guzik, teamujemy się?
<laughs> No ja już widzę to twoje teamowanie się, no.
Mam jednego.
No ale że ty jesteś takim złodziejaszkiem?
A że on lata?
Ale że ty masz tyle rybek?
Gdzie on jest?
Spróbujemy tego.
Skacze nad tobą.
No zabijcie go!
Mam go! Nie!
Leży!
Dobrze.
Nie miałem już ammo w shotgunie, ale że ja Adiego jeszcze zabiłem?
Co?
Leży!
Guzik, jaka seria.
S, S. <laughs> 2 kile.
Guzik 2 kile.
<laughs> Serio, oj tak.
To rekord chyba.
Dobrze, dobrze.
Noż, kurde! No odczep się! Ale jak się gość widzi, że się zrespiłem?
No on jest straszny z tym jetpackiem.
Gość widzi, że się zrespiłem i od razu na mnie leci. No pewnie, że tak.
Ty ten shotgun nie trafia, no.
Przecież to ty do mnie zacząłeś strzelać, jak się pokazałeś na respie, pajacu.
Dobra. Uf.
<laughs> O!
Ledwo się na respie pokazałeś i już do mnie zacząłeś strzelać.
A! Dostałeś?
O, jak tu już zaskoczył.
Ach!
Jezu, fraga mnie jeszcze zbiera.
Ja zabieram przecież ja całą ją pokonałem, pajacu.
Guzik.
Ty to jesteś, czy nie? Fajna, fajna rakietnica, co strzela pół sekundy.
No, nie no, Papryk jest jakimś dziwnym człowiekiem, naprawdę, no.
Nie no, z szarymi to tak kurde ciężko. Wiadomo, że jakbym nie miał szarych, to bym go pokonał. O, żeż morce jeża, jak on się tu mi pokazał w ogóle.
Nie wiem, kto to był, ale dzięki.
Nara. Dzięki. Fajnie się grało.
Aha.
No fajnie się grało, fajnie, dzięki.
Co? Tak szybko?
Super, super.
Nie możemy dać mu legendarnych itemów.
Oj nie, oj nie, tylko szare.
Jakby miał szare, to może byśmy go pokonali. Ale...
Ale byłoby ciężko.
No, Gabi nie popisała się. Ale że Guzik dwie osoby zabił.
Dzięki. Dobrze, Guzik.
O, że dwa kile?
I to papryka zabił.
Jestem w szoku.
No.
No raz, tak.
To jakbym wygrał w zasadzie, co nie?
Plecy na
Bo pokonałem zwycięzcę.
Dobra, więc dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, łapki w górę, tak z 8 milionów by się przydało. Subskrypcja z dzwoneczkiem to kod i Manoyek prawie wesprzyj twórca, albo Paprycjusz, albo Guzik and Guzik, ale raczej Manoyek.
Proste, że tak.
I Manoyek. Polecam. Trzymajcie się, pa
Papo!
Pa, pa!
pa!